I, I'll try spinning, that's a good move.
Może...
Oh, oh.
Trik. Ej!
Top zero. I witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Lego Star Wars Skywalker Saga. Jestem Wamp, ze mną jest Chewbacca.
Czy coś takiego robił.
Idziemy, <clears throat> ucieczka, ucieczkomatem lecimy.
Tam przecież nie biega.
Ło!
Wow, wow!
Zabić ten lód. Au, dzięki.
Au. Nie ma za co.
Dokładnie, nie ma za co.
Szukam łampy. Żeby nie powiedzieć wampa. Ha, ha, ha.
Aha.
O, możemy wydać, ale może nie teraz.
Ja bym zainwestował w...
A, bo to, bo ty kupujesz.
E, o.
Ups.
Ja bym sprinta jeszcze ulepszył.
Sorry.
A, pa, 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 pa.
Jesteśmy atakowani, a ty chcesz ulepszać.
Ale jeszcze patrzę, co to jest. Przedmioty kolekcjonerskie. Monety z dalszej odległości.
O, o, to może to. Hmm?
Siła statku, jeszcze dodatkowe H P. Regen, range attack, melee attack i H P. Ściąganie monet? Nie, aż tak leniwi nie jesteśmy. Na razie nie musimy wydawać.
Dobra.
Wow, wow, znalazłem przeciwników.
O, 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 wow, wow.
Wow.
Granat!
Dużo ich. Dobrze, że budujesz.
Dlatego tak. Osłona.
Osłona.
O, a co może? Ale ja może się przebrać.
Ja się mogę... Nie, ja nie mogę, tylko Leia może się przebrać. A co tam było po prawej? A, nic. Nie, coś było. Moment. Jakaś inna trasa? A no, inna trasa kampanii głównej. O, czekaj, ja tu...
Uuu!
O! Znalazłeś Vadera? Dobra. <laughs> Krzyczy. Co on tam mówił? Nie uciekniesz mi, a potem się zamknęło, tak?
Tak.
Gdzie, gdzie jest? Tu jest Leia. Czekaj, bo ja znalazłem coś, co można Leją otworzyć, to jak już to znalazłem, to to zrobię.
Wiesz co? Liczyłem, że Chewbacca będzie ręce wyjmował im.
A może musisz jakieś dobre kombosy pod to zrobić?
A, może i tak.
Ciągnij. Hup.
Dobra, bo my jesteśmy jacyś rozdzieleni.
No tak, tak, ja idę drugą trasą, w te samo miejsce jakby.
A, dobra.
O, bo tu jest ten. Pum.
Chewbacca, przeskakuj!
Czy to trzeba po kablu iść? To o to chodzi? Nie.
To jest skrzynia, tylko jak ją otworzyć? O, czekaj, otwieram jakieś drzwi.
Dobra.
Dalej idąc w twoim kierunku, bo tutaj też ta, ta, no, pokazuje mi, że dobrze idę, więc...
Okej. Okej, dzieje się, dzieje się. O, tu nasz, nasz. Ty, czym, co, czym były te dwie strzałki?
Czekaj, nie, nie, nie otwieraj tego jeszcze.
Dobra.
Dobra, to ja chyba...
O, to chcemy zdobyć chyba.
To co ja jestem?
Tak, bo to daje punkty.
No wiem, tylko nie wiem, jak to zrobić.
Szukaj kabli.
Czekaj, ja chcę najpierw C trzy P O wziąć. Dobra, zmontował się.
A jeszcze zobaczę, co jest tutaj.
Kable, kable. Kable jedne idą tutaj. I zniknęły.
O, coś ciekawego znalazłem.
O, tu jest przejście dla C trzy P O. Tylko musi się rozmontować. Pójdę nogami chyba. Ty zobacz!
Patrz, patrz co ja widzę. O lol!
Patrz, co ja robię! Haha, włamałem się. I jestem nogami. Nie wiem, co teraz.
Boże, jak się okaże, że musiałeś iść, wiesz. Ja muszę tam wejść.
Na razie biegnę do ciebie samymi nogami. A, tu jest... A ty to prze... ominąłeś po prostu?
Tak, tak, miałem tu nie wchodzić.
Oj. Dobrze, nie, dobrze, dobrze. Teraz C trzy P O zmontowany.
Dobra. Tu, gdzie ja jestem, na pewno można coś zrobić, tylko nie wiem co.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. To też jest problematyczne.
No tu.
No, namierzyłem cię.
Patrz, tu jest klocek. Patrz, to chcemy zrobić.
On, o. Tak, tu jest klocek i on ma dużo kabli z niego wychodzących. Zobaczmy.
A, racja. Nie pomyślałem o tym.
A co jest na górze? Nic. Ale to te kable, to jedne idą na górę, a jeden idzie
Tutaj.
tu, tu, do tego projektora. A potem dalej.
Ups.
Ja ci powiem, że nie wiem i proponuję po prostu iść dalej w takim razie.
No. To się ogarnie kiedyś.
To jest.
Lecimy dalej.
Lecimy dalej.
Ale on śmiesznie biega. Du, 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 du.
No i wszyscy śmiesznie biegają. Leia w końcu ma nogi, więc też nieźle.
No.
Let's go.
Droid myśliwiec.
TIE Fighter.
If I may say so, sir, I...
No. <laughs>
Nie.
Him?
Piętka. Nice.
O, choinka.
O, jest wa- <gasps> Co on zrobił?
Don't worry, R two. We're going. We're going.
Uuu. Do, na Degoba. Czyżby?
Ca. Tutaj będzie chyba to Never Tell Me the Odds, co?
Prepare to make the jump to light speed.
They're getting closer.
No.
Oh, yeah?
A, to może latanie?
A to... Ta, na pewno. Chociaż...
I noticed earlier that the hyperdrive motivator has been damaged.
<laughs> Co tutaj będą udawać, że są śmieciem?
It is impossible to go to light speed.
Nie.
Great.
Tak? Nie pamiętam.
We can still outmaneuver them.
Dobra, to ja będę X-Wingiem.
All right, Chewie.
Wow, wow, wow.
Wow, wow. Albo będziemy sam... Ja latam, ty strzelasz!
O!
O! I to jest dobre!
To jest idealne.
To jest super! Ale fajnie się gra na całym ekranie. O panie.
A, nie mogę się obrócić.
Spoko, pomagam. Dobra, co tu jest? Musimy powalczyć.
Ale czułość tu jest straszna.
Strzelaj do nich! Trzeba, bo ja też hajs zbieram, nie?
Czekaj. O matka, jaka tu czułość jest beznadziejna. O, nawet sobie nie wyobrażasz.
Aha, to jest tylko... Okay. Nawet sobie nie wyobrażam. Ale zbieram hajs. Bo tu łatwo będzie fulla zebrać chyba, co?
Dobra, a ja sobie czułość na myszce zwiększyłem. Poczekaj, a mogę się jakoś odwrócić?
No nie, bo jesteśmy na jednym ekranie. Ja chcę się odwrócić.
A, no tak, jakby to wyglądało. Wow!
Um, no wiem, że chcę zawrócić, ale nie wiem jak.
Zawróć!
O.
Dobra, po co te małe strzelać?
No temu to nic nie zrobisz. Ale zobacz, jak, jak hajs się uzupełnia, więc już spróbuję go na fulla zebrać, nie?
Okay. No, no. Ale z przodem do wrogów. A, musimy...
No przecież lecę.
O! dziesięć tych TIE Fighterów zestrzelić.
Tak. Dobra, teraz zacznę ci pomagać. Więc wyłączę speeda.
O, wow, wow, jak on jest szybki.
Gonię go. Teraz tu. Nie wiem, gdzie ty celujesz?
O,
There are still more TIE fighters on our tail.
But less than there was before. I call that progress.
o nie, sterowanie tym działkiem to jest tak beznadziejne.
<laughs> A wiesz, sterowanie statkiem też jest zabawne. Teraz zwolnię trochę. Jeszcze...
On jak potrze- potrzebuje, to za wolno, a... Ej, ej, ej.
Co?
Się rozbijemy.
Nie.
Wow.
Ja jestem Han Solo, co ty?
Masz te strzałki, gdzie oni są.
Tak, tak. Ale ja się rozglądałem za hajsem, proszę. Uuu.
A może...
I, I'll try spinning, that's a good move.
<laughs> Może...
Oh.
Trik.
Oh. <laughs>
Ej!
Uuu.
Wow, wow, wow.
Automatyczne zawrócenie, o to chodziło.
O to chodziło.
I don't want to be here all day. We need to escape
Proszę bardzo.
O.
these Star Destroyers.
Proszę bardzo.
Dobra.
Tu jest, proszę bardzo. O! Może on przyleci z kolejnym hajsem.
Need to stop them from tracking us, so.
O, teraz działka. A nie, te.
We have to shoot out their radar dishes.
And their
Anteny radarowe,
Radary.
turrets.
ale to jest trzeci, więc może mieć hajs na sobie, nie?
Those things have quite the range. Trust me.
No.
Regular laser cannons won't put a dent in them.
Tak jak te pozostałe.
You'll need to hit them with a proton torpedo.
Zobaczmy.
No nie.
Widzisz tu jakiś hajs wokół niego?
Nie, nie widzę.
Sprawdzimy jeszcze na dole. I nawracam. O, a tam co jest? O, okej. Dobra, dobra, już, już, już lecę na obiektywa. To teraz powolnie i proszę bardzo.
O, o, no. Ja nie mogę tak skotelować.
No bo upierasz się na tego dolnego, nie wiem czemu.
Hey, Flyboy, want to start concentrating?
Ale to nie to mamy rozwalić chyba.
Give me a break.
To też.
Chyba mamy od tego zacząć.
Dobra.
Uf.
Weź, to trzeba strzelać i strzelać.
No nie? Tutaj masz strzały.
A już tego... No. Ech.
No bo zginiemy, no wiesz, no tutaj muszę... Ja patrzę na nasze H P. W to strzelaj, w radary antenowe.
Mam nadzieję... Tak.
Czy jak one się tam wabią. Proszę bardzo. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. To jest kolejna We got this.
Dobra, odleć gdzieś na chwilę.
Tam, na wprost. O, o, o! Coś poszło.
To nie powinniśmy zdobyć tych... Torped? Bo ja tam nie przeczytałem.
Nie, ale zobacz, jest cztery na dziesięć.
A, no dobra.
Nie jestem pewien, co się wydarzyło. To przed nami, to przed nami. Teraz to. Hmm, to odbija wszystkie pociski. Jak to się stało, że nam się udało?
Nie wiem. A, to może jest tarcza to co z boku. No.
Hmm.
Yeah.
Jezu, mo- może trzeba porozwalać te TIE Fightery, dawaj. O, czekaj.
O, mamy te. Torpedy mamy.
Let's go. No.
O, teraz. Teraz to łatwiejsze jest. Dawaj tu, dawaj tu.
No już zawracam, zawracam. A teraz to i ty możesz je rozwalać.
O, teraz.
Ej, panie.
Dobra. Bo trzeba było im tarczy zmienić.
To już nie mam co...
Zniszczyć. Okej, okay, było blisko.
Nice. O-o.
A nie, tu będzie ten, ten robak, tak?
Asteroids.
Znaczy no.
Chewie, set two seven one.
Nie, to było w Nowej Nadziei.
O!
Pominęli to. O!
No, you fuzzball. two seven one.
Okej. Okay. Tamten się olejem leje.
You're not actually going into an asteroid field.
Pięknie.
They'd be crazy to follow us, wouldn't they?
Mm.
Uh-oh.
Sir, the possibility of successfully navigating an asteroid field.
Never tell me the odds.
Never tell me the odds.
No, ja myślałem, że coś śmiesznego zrobię.
No po prostu odlecą chyba. O!
Can't believe we're doing this.
O!
This wasn't top of my agenda this morning either, Princess.
Dobra, leć.
Dobrze, to będę leciał szybko. Rozwal to. Zszarżuję ich. O! O! U! U!
To nie tak łatwo.
Widzę go!
O, dawaj to.
Mamy to.
No ty...
Tam jest kolejny.
Mhm.
Zdejmuj go.
A to musisz wlecieć w niego chyba.
Nie, zbie zebrany. Tu jest kolejny, widziałem gdzieś. A... Nie widzę go. O, jest. Cyk. Już wystarczy rozwalić je. U, u, u.
Tam jest, tam jest, z przodu, z przodu.
No moment, bo ja tu patrzę na te asteroidy. To jest co innego, to jest ten do zebrania. To jest do rozwalenia. Cyk.
Mam nadzieję, że nie będzie takiego poziomu.
cztery na pięć.
Beznadziejnie się strzela.
Nice. O.
U.
O.
Lecimy dalej.
Nie, widzisz, tu jest ten robak, dobrze.
Wow.
Znaczy robak, no to... To coś, co żyje w meteorze, znaczy no, asteroidzie.
A, to tu było.
Haha!
Nice.
Dodged! Tu. O, zebrane. Uh.
Zrób tak jeszcze raz.
Dobra.
Uhuhu. O nie, ja to kliknąłem. Dobra.
Let's take a look here.
Excuse me, ma'am, but where are we going?
O.
I'm going in closer to one of the big ones.
Closer!
Closer?
<laughs>
There, that looks pretty good.
Closer, closer.
I hope you know what you're doing.
Tak zrobił.
Tak zrobił.
Mm.
Yeah, me too.
Co to za głowa była? O.
Mm.
My... Se...
Mm.
What?
There's nothing wrong, R two. Just setting a new course.
E.
Mm.
Nowy kurs.
We're going to the Dagobah system.
Uff.
Okej.
Dobrze. O, i tutaj.
To było ciężkie.
Tu będzie można sprint ulepszyć. Tu ładniej poszło. Nie wszystko poszło jak trzeba, ale poszło o wiele lepiej. A, i tutaj możemy wybrać już cel, gdzie e, idziemy.
Tak.
Dobra, ale to, to już zrobimy w następnym odcinku.
No, Dagobah.
Udamy się do systemu Dagobah. Na chwilę obecną dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Ze mną był Wąsu.
Na razie, a ze mną był Wamp.
Hej.
Mhm.